Witajcie w następnej Ale Degustacji. Byłem dzisiaj w Lidlu i zobaczyłem coś nowego. Superb Vodka. czterdzieści dwa procent. E, niemiecka, e, wyprodukowana przez Eckerts Wacholder Brennerei G M B H. E, nie piszą z czego, także nie będę zgadywał. E, butelka wygląda fajnie, taka staroświecka, aptekarska. Troszkę ta hmm, stylistyka przypomina Absoluta. Jest korek, sztuczny co prawda, ale korek. Ale z drugiej strony pro-, przypomina też troszkę nową serię, e, wódek z mm, Brewdoga. E, to się nazywa Abstract Vodka, czy jakoś tak. Bardzo podobne. Ja tu próbuję <clears throat> e, tą folię jeszcze troszkę urwać, bo mi przeszkadza tutaj. E, jak mi się nie uda, to się mi nie uda. E, to jest czysta wódka, czterdzieści dwa procent. Ale są też wódki smakowe, które bardziej przypominają tego hmm, abstrakta. Są kolorowe. E, jest <clears throat> limonka, jest, e, malina, tam różne są, kilka różnych smaków. <clears throat> Ja s-, y, stwierdziłem, że, em, powinienem spróbować oryginalną najpierw. Co mi się tu odrywa? <laughs> Oderwał mi się tak. Ale jakoś wyniosłem, nie, nie piszczało. Także jest w porządku. Fajna butelka. Przejdźmy do wódki. No i widzicie, klarowna. Pięknie to wygląda. <clears throat> Minimalny aromat. Troszkę mm, etanolu i to wszystko. Może lekka słodycz, słodowość, ale <clears throat> naprawdę na minimalnym poziomie. Ja się tu staram znaleźć aromata. To jest w temperaturze pokojowej, to nie jest yy, schłodzone, także aromat jest minimalny. Dobrze, zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie.
Słodka, słodowa, przyjemna, delikatna. Jest rozgrzewanie, ale nie ma takich piekących, paskudnych nut alkoholowych. Nie, wszystko jest bardzo ładnie <clears throat> wygładzone. E, tu na butelce piszą, że jest pięć razy destylowana. No i chyba mówią prawdę, bo rzeczywiście e, wódka jest delikatna, przyjemna, lekko słodkawa. E, nie ma jakichś mm, paskudnych, e, palących nut alkoholowych. Fajnie się pije w temperaturze pokojowej. To jest ciepła wódka. I jest dobra. Także schłodzonej podejrzewam, że w ogóle nie będzie czuć. Czyli świetna do picia na czysto, ale też świetna do e, koktajli, drinków. Naprawdę dobra wódka. Niemiecka, ale czterdzieści dwa procent. Nie jest też bardzo droga. Ile ja zapłaciłem? siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nie jestem pewien w tej chwili. To nie jest źle. Oczywiście jest to troszeczkę więcej niż taka bardzo standardowa trzydzieści siedem procent wódka, ale to czterdzieści dwa procent i jest bardzo, bardzo przyjemna. E, no, warto spróbować. Nie jestem pewien, czy będę próbował te mm, smakowe wódki, no ale może się zdarzy, zobaczymy. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała, tak jak spodobała mi się ta wódka, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i przekażcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Prosto.